Drogie dzieci, dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszym sercu. Kochane dzieci, módlcie się za Kościół, ponieważ wielu biskupów jest przeciwko sobie z powodu władzy. Komunizm posuwa się naprzód. Wejdzie też do Kościoła, a wy nadal tego nie rozumiecie. Wiele moich dzieci przybędzie zewsząd, ponieważ głód się zbliża. Będzie mowa o Ameryce. Moje dzieci, macie wolną wolę, lecz bardzo źle z niej korzystacie. Nie oznacza ona robienia wszystkiego, co chcecie grzesząc. Karmcie się świętą Ewangelią i Eucharystią. Dzieci, teraz błogosławię was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.